Witam Was wszystkich serdecznie. Z tej strony CycuGraWgry. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z Console Shop Simulator. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Rozpoczniemy transmisję. O, coś nowego dodali. Automatyczny start po otwarciu sklepu. Przychody ze strumieniowania w ostatnich dniach. Dzisiejsze przychody z transmisji. O, świetnie. Zmienimy kamerę na tą. Dobra. Sprawdzimy, jak tam nasi przyjaciele, których karmimy. I otwieramy, moi drodzy, nasz sklep. Czekamy na pierwszych klientów. Może ktoś coś kupi. Mam nadzieję. I też mam nadzieję, że dzisiaj też coś zarobimy.
Hmm.
Czekamy, czekamy. Zobaczymy, czy coś jest nowego.
Hmm.
Chyba nic nowego nie ma. Kasa fiskalna jest nowa chyba.
Mhm.
Tu kolega.
Thank you.
Proszę bardzo.
Uh-huh.
Ile chce za to?
Uh-huh.
Jak najmniej, kolego, bo też musimy na tym zarobić.
Thank you.
Używane. To nieważne.
Mhm.
Czy używane to...
Ha.
Bye bye.
Bilans. Musimy sprawdzić. Już naprawiamy.
<clears throat> Uh-huh.
O, widzę, klienteria coraz większa.
Thank you. See you later.
No to dobrze. Cieszy nas to.
Mm-hmm.
Wyczyścić. Damy to tu, załóżmy. Załóżmy, że tu damy. Się długo robić, bo to
Ho. Mm-hmm. Ho. Uh-huh. Thank you.
dajesz albo uciekasz.
Uh-huh.
Sprawdzamy. To chyba wszystko idzie do góry. A no to nic się z tym nie stanie. Wszystko naprawimy i będzie dobrze.
Mm-hmm.
Tej gry już nie sprzedajemy, czy co? Nieważne. Bierzemy coś innego i
Bye.
już pójdę. Musimy nasmarować
Huh.
i odpalam. Ile tam na transmisji jest, moi drodzy? Dwóch nowych subskrybentów, moi drodzy. Bardzo fajnie. O!
Hmm.
Nie, no teraz to fajnie zrobione. Teraz przynajmniej widzimy, co robimy w tym live'ie.
Thank you. See you later.
A tak, to to
Mm-hmm.
no jest różnie. Fajnie, fajnie.
Hmm.
Jakieś,
Hmm.
że mam.
Hmm.
Pokaż. O, mam.
Mm-hmm.
Bye.
Cieszę się.
Uh-huh.
O,
Bye bye.
Jest pozytywnie, bo zarabiamy. O to nam chodziło. I naprawiamy kolejne płyty.
Ha.
Wiecie, no na tym też zarabiamy, tak? Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie live'a z tej gry.
Oh. Ha. Thank you.
Robię w razie czego, tak.
Mm-hmm.
Szkoda, że tych mm, komentarzy nie ma po polsku. To też by było spoko. No ale z czasem może dodadzą.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dawaj, albo uciekaj mi stąd.
Ha.
Proszę bardzo, sprawna płytka. Świetnie. Ten rabbit, jak on wygląda? No też fajnie. Wyczyścimy i do sprzedaży.
Hmm.
Dobra, osiemdziesiąt dwa.
Finally.
Już takie fajne zarobki.
Ha.
Nie powiem.
Thank you. See you later.
Cieszę się, bo no nie ukrywam, że jest fajnie zarabiać. Czy to w realu, czy to w grze. A widzę, że tam kilkunastu nowych subskrybentów doszło.
Ha.
Świetnie, cieszy nas to. No osiemdziesiąt siedem już. No, spoko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Może i mam. Proszę bardzo, mam.
Hmm.
Mm, dobra, trochę opuścimy.
Bye-bye.
Mm-hmm.
Świetnie.
Ha.
Dziękuję bardzo.
Tu raczej nic nowego nie dodali. Szkoda, szkoda, ale no, moi drodzy, dzień się zakończył, więc
Ho.
no, wszyscy już
Uh-huh. Hmm.
kupią, co mają kupić, to kończymy nasz dzień.
Mhm.
Bye.
Dobra, moi drodzy. A, jeszcze ktoś tu idzie.
Uh-huh. Uh-huh.
Może mam, proszę.
Ha. Bye-bye.
Dobra. Zatrzymujemy, moi drodzy, transmisję i sześćdziesiąt trzy złote, sześćdziesiąt cztery prawie. Na nasze konto wpada. Dobra, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentarzu pod filmem. No i trzymajcie się, hej.